Cześć, witajcie. Ludzie giną. Wiem, że tamten prezydent Ukrainy ogłosił, że jest nabór dla ludzi, którzy chcą tam jechać, więc tak naprawdę może się zdarzyć, że ktoś z was pojedzie na tę wojnę. Jak się przygotować do tej wojny? Po pierwsze, tak naprawdę musisz wiedzieć, że Ukraina już tak naprawdę wygrała tę wojnę. Bo o co była ta wojna? Mówię w czasie przeszłym, bo po tych 3 dniach widać, że tak naprawdę w tym momencie już mamy zwycięstwo. Co się takiego działo? Mamy wielu znajomych Ukraińców, których poznałem jeszcze w Warszawie, z kościołów różnych i tak naprawdę tam chodziło tak naprawdę o jedno. Tam wojna trwa tak naprawdę od co najmniej 5, 7 czy tam 8 lat, jak nie więcej. Wojna tam cały czas trwa. Oni tam cały czas mówili, że jest stan wojenny, cały czas mówili, że jest problem z Putinem. Cały czas było to zagrożenie, zagrożenie wisiało. To nie jest tylko teraz się dzieje i tak dalej. Ukraińcy nie przyjeżdżają tylko do naszego kraju zarobić, ale tak naprawdę przyjeżdżają ze strachu, przyjeżdżali po prostu tu uciekać, tak? Więc to tak wyglądało. Ale jaki był ten strach i o co tak naprawdę chodziło? O to, czy Ukraina jest państwem. O to chodziło po prostu. Czy Ukraina jest państwem, czy tak jak na przykład Białoruś jest tylko państwem jakby zależnym, tak? Bo w tym momencie świat nie do końca uznaje Białoruś za osobne państwo. Jak na to patrzymy, po prostu mówiąc Białoruś, myślimy Rosja, nie? W tym momencie mówiąc Ukraina, już naprawdę myślimy osobne państwo Ukraina. Jeszcze w 2014 czy tam 2013 i tak dalej pojawiły się w mediach takie pogłoski, czy Ukraina jest Ukrainą, czy Ukraina ma prawo być państwem, czy takie rzeczy. Przez te, nie wiem, 7-8 lat od tamtego czasu Ukraina stała się państwem i to doskonale dzisiaj widać. Ukraina dzisiaj ma swój charakter narodowy, tak naprawdę dzisiaj jest pisana historia Ukrainy. O tym, co się dzisiaj zadziało, zapewne będzie w podręcznikach Ukrainy. W tym momencie Ukraina ma pierwszych tak naprawdę prawdziwych bohaterów współczesnych, tak? Czego nie było. W tym momencie się pisze tak naprawdę historia. To jest piękne. Po prostu pisze się historia nowego państwa. Więc to piękne, na drugie niestety ludzie giną, tak? Więc to jest też tragiczne, nie? W każdym razie chciałem pogratulować wszystkim znajomym Ukraińcom. Gratulacje, wygraliście tę wojnę, jesteście państwem po prostu, nie? Jesteście państwem. Wiecie, nie tak łatwo być państwem, wystarczy się cofnąć trochę do historii. I w historii widzimy na przykład, nie wiem, no Polska, która chciała być państwem po 919 czy 18 roku. Litwę, która też wtedy chciała zaistnieć jako państwo. No wszystko to wymagało tak naprawdę ogromnych zabiegów międzynarodowych. Litwa na przykład w Stanach Zjednoczonych założyła specjalne stowarzyszenie, Litewską Agencję Informacyjną, złożoną z wpływowych Litwinów.
której zadaniem było przedstawianie kultury, muzyki, sztuki, jedzenia, wszystkiego, co jest związane, czy języka, wszystkiego, co jest związane z Litwą, było przedstawiane światu amerykańskiemu, tak? W tym momencie widzicie, świat bankowy uznał tak naprawdę Ukrainę za państwo, świat polityczny Zachodu i nawet Wschodu uznał Ukrainę za państwo. No to jest piękne. No, to jest piękne. Naprawdę, moim zdaniem, w tym momencie wojna już jest wygrana. Wojna o państwo już jest wygrana. Teraz czas na wojnę o niepodległe, o wyzwolone państwo spod okupanta. No tak, więc tutaj życzę powodzenia. I takie jedno małe słowo, nawet więcej tych słów, do każdego, który tam jest w tym kraju i który tam się ma zamiar udać i tam walczy, nie walczy i może zginąć. Pamiętajcie o jednym, pamiętajcie o Bogu. Nie do końca te rzeczy na ziemi są tak ważne, jak się nam dzisiaj wydaje. Naprawdę nie do końca te rzeczy są tak ważne, jak się nam dzisiaj wydaje. Najważniejsze jest to, co będzie w wieczności. Tu życie jest, że tak powiem, doczesne, teraźniejsze, może trwać tyle, może trwać mniej i tak dalej. Każdemu, kto się tam udaje i chce walczyć, czy już walczy i tak dalej, kto tam jest. W tym momencie, no, chciałbym przypomnieć o jednym. Chciałbym przypomnieć o tym, co na tym kanale mówię w kółko, naprawdę o zbawieniu, o Zbawicielu. Pamiętajcie, że naród to nie tylko tożsamość wobec innych ludzi, ale to również tożsamość wobec Boga. To Bóg ustanawia narody tak naprawdę. Więc gdzieś, jeżeli staliście się narodem w tym momencie, tak, czy od jakiegoś czasu jesteście, to tak naprawdę Bóg gdzieś ustanowił takie miejsce dla takiego narodu jak Ukraina na tej ziemi. A jeżeli Bóg ustanowił, to Bóg powiedział też do uczniów Chrystusa, czyńcie uczniami narody. Chciałbym wam przypomnieć tak szybko Ewangelię, pokrótce, różnymi fragmentami z Biblii. Więc na początek list do Rzymian 5:12. Dlatego też przez jednego człowieka grzech wszedł na świat, a przez grzech śmierć. I w ten sposób śmierć przyszła na wszystkich ludzi, ponieważ wszyscy zgrzeszyli. Otóż tak, śmierć istnieje na ziemi, dlatego, że istnieje grzech. Tak jak tu przeczytaliśmy, istnieje śmierć na ziemi, ponieważ grzech wszedł na świat. I każdemu bowiem jest dane umrzeć, tak? Po prostu. Ale Jezus też powiedział, że choćby kto umarł, a wierzył w Jego imię, żyć będzie. Więc jak się przygotować na to, żeby żyć i jak uwierzyć w Jego imię? Otóż bardzo prosto. Rozwiązanie jest na przykład napisane w Ewangelii Jana 16, tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Więc tak, nawet jeśli ktoś zginie na wojnie, może mieć żywot wieczny. Ale jak się do tego żywota dostać? Rozwiązanie na przykład mamy w Dziejach Apostolskich 4:12. I nie ma w żadnym innym zbawienia, gdyż nie dano ludziom pod niebem żadnego innego imienia, w którym moglibyśmy być zbawieni. Nie ma w żadnym innym W imieniu zbawienia. Jest tylko jedno imię, imię Jezus, które zbawia. Jak to zastosować w praktyce? To mówi nam akurat list do Rzymian od 10 do 8, rozdział 10, wersety od 8 do 10 wam przeczytam. Możecie sobie tam zajrzeć w swoim języku i tak dalej. I tam jest tak napisane. Ale cóż mówi Pismo? Słowo to jest blisko ciebie, w twoich ustach i w sercu twoim. Ale jest to słowo wiary, które głosimy. Jeżeli więc ustami swoimi wyznasz, że Jezus jest Panem i w sercu swoim uwierzysz, że Bóg wskrzesił go z martwych, osiągniesz zbawienie. Bo sercem przyjęta wiara prowadzi do usprawiedliwienia, a wyznawanie jej ustami do zbawienia. Albowiem każdy, kto wezwie imienia Pańskiego, będzie zbawiony. Więc tak naprawdę pamiętajcie, że tu na ziemi walka o naród to jedno, ale tak naprawdę walka o duszę jest o wiele ważniejsza, bo tu jest walka o twoją wieczność. Więc zanim się tam gdzieś tam wybierasz, lub tam jesteś na miejscu, pamiętaj o tym, że wieczność zależy nie od tego, w jakiej sprawie walczysz. Bo w tym momencie, wiecie, media na przykład nam mówią, co jest dobre, co złe. Media nam kształtują sumienie, tak? Dosłownie, tak? Jedna nacja, druga nacja nam kształtuje sumienie. Jedni walczą tam, nie wiem, z kimś tam, drudzy o coś tam i tak dalej. Sumienie tak naprawdę nie media tak naprawdę kształtują nam prawdziwe sumienie. Prawdziwe sumienie mamy tak naprawdę od Boga. I tu od Boga mamy też rozwiązanie prawdziwe. To, czy ktoś walczy w słusznej sprawie, czy nie w słusznej, wedle kogoś tam, kogoś tam, nie sprawi to, że ktoś będzie żył wiecznie, że ktoś się dostanie do nieba, że ktoś się dostanie do życia wiecznego. To, że ktoś się dostaje do życia wiecznego, sprawia wiara w Jezusa. To, co wam to przeczytałem. Wyznanie Jezusa swoim Panem i Zbawicielem, jako prywatnym Zbawicielem. To sprawia, że ktoś się dostaje do nieba, a nie to, w jakiej sprawie się walczy na ziemi. I to wszystko mamy, słuchajcie, przez łaskę. Łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę, a to pochodzi nie od was, lecz jest darem Boga. Nie z uczynków, aby się nikt nie chlubił. To wszystko mamy, słuchajcie, za darmo. To był list do Efezjan 2 od 8 do 9. I pamiętajcie jedno. I teraz tak naprawdę, jeżeli przyjmujecie Jezusa swoim Panem i Zbawicielem, macie prawo stać się dziećmi Bożymi. Wszystkim tym jednak, którzy je przyjęli, dał moc, aby się stać dziećmi Bożymi, tymi, którzy wierzą w imię Jego. Tak naprawdę waszą narodowością prawdziwą staje się niebo. Tam jest prawdziwy naród. Tu na ziemi, owszem, nie ma już Greka, nie ma Żyda, nie ma nikogo, nie ma nawet Ukraińca, nie ma Polaka, nie ma Rosjanina. Jest jedna nacja. Jest nacja tych, którzy uwierzyli w Chrystusa, nowonarodzonych do życia wiecznego, tak? Jeszcze tak na podsumowanie przeczytam wam, możecie to powtórzyć, przyjąć jako swoje lub powiedzieć własnymi słowami do Boga. Po prostu pierwsza rozmowa twoja z Bogiem. Taką pierwszą rozmowę z Bogiem. Wierzę, że Jezus jest Synem Bożym. Wierzę, że umarł za mnie na krzyżu i poniósł na nim moje grzechy zamiast mnie. Wierzę, że zmartwychwstał i teraz żyje. Drogi Panie Jezu, przyjdź teraz do mojego życia, przyjdź teraz do mojego serca. Wierzę w moim sercu, więc uznaję to ustami.
Że Jezus Chrystus jest moim osobistym Panem i Zbawicielem. I amen. Tyle. Tyle tak naprawdę, żeby zacząć żyć z Bogiem. Mówię, to co się dzieje na ziemi, naprawdę no jest moim zdaniem piękne, to, że powstaje nowy naród, tak? Naprawdę to jest piękne, że powstał nowy naród. Ale naród to przede wszystkim ludzie, a ludzie to przede wszystkim kwestia zbawienia każdego z nas osobiście. Pytanie, czy jesteś zbawiony? Czy przyjąłeś Jezusa Chrystusa jako swojego Zbawiciela? Robi się to, wyznając ustami Go jako Pana swojego, jak i przez wiarę w to, że Bóg wzbudził Go z martwych. No i tyle tak naprawdę. Jeżeli ktoś, mówię, wybiera się na tę wojnę lub tam jest, pamiętajcie o tym, że najważniejsze jest tak naprawdę życie wieczne. To jest 100 razy ważniejsze od tego, co się dzieje tu na ziemi w tym momencie. Wojny były, wojny będą, przed końcem świata będzie ich jeszcze więcej, ale nie to jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, czy ty jesteś pogodzony z Bogiem. Okej, trzymajcie się. To by było tyle na dzisiaj. I naprawdę mówię, cieszę się, że żyję w tym momencie tego świata, kiedy tak naprawdę świat uznał powstanie nowego narodu. Bo tak naprawdę mówię, cokolwiek się tam militarnie nie stanie na terenie tego narodu, tak to w tym momencie ewidentnie widać, że świat tak naprawdę oprócz dwóch państw, jednego, no mówię o Białorusi i Ukrainie, bo w tym momencie nie wiem, czy Białoruś jest państwem, a czy o Białorusi i Rosji, bo nie wiem, czy Białoruś jest państwem, tak, tak naprawdę cała reszta świata uznaje Ukrainę za naród. Nawet świat finansów bankowy, no to już jest dużo, dużo znaczy w obecnym PR-ze tak naprawdę wszystkich portfeli, nie? Okej, trzymajcie się, hej!